Kolejny Wielki Post rozpoczęliśmy, rozpoczynamy i na naszej antenie kolejne ważne, poważne i takie bardzo ludzkie rozmowy o tym, co najważniejsze. Współczesny świat trochę nam to pojęcie grzechu rozmywa. Wystarczy powiedzieć, nic złego nie robię, nie kradnę, nikogo nie zabiłem, żeby po części samemu się z tego grzechu rozgrzeszyć. I tak, proszę Państwa, wspólnie z naszym gościem w Wielkim Poście zatrzymamy się nad grzechem i zaprosimy Państwa, aby wspólnie przejść drogę od grzechu ku wolności. Moim i Państwa gościem w naszych audycjach będzie ksiądz Sebastian Mućka, student filologii klasycznej Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Temat ten będzie dość szeroko potraktowany, bo spróbujemy, proszę Państwa, ująć pojęcie grzechu i to, jak w tym grzechu się odnajdujemy. Natomiast nie pozostaniemy tylko i wyłącznie na nim. Będziemy też mówić o Bogu, który jest przede wszystkim pełnym miłości i o Bogu, który kocha nas niemożliwie. Ale żeby dojść do tej prawdy, musimy spojrzeć na nas samych. A prawda o nas samych jest taka, że po prostu jesteśmy ludźmi grzesznymi. Proszę księdza, powiem tak, bardzo mi się podoba scena w raju, kiedy po grzechu pierworodnym przychodzi Bóg i pyta: Adamie, gdzie jesteś? Schowałem się, mówi Adam.
Tak, Adam się chowa przed Panem Bogiem, bo Adam zaczyna się bać Pana Boga.
A skąd się to wzięło, że nagle, kiedy Bóg stworzył człowieka i powiedział, że to było bardzo dobre, człowiek zaczął się obawiać Pana Boga?
W świat wkradł się przede wszystkim grzech. Wkradł się szatan, tak możemy też to powiedzieć. I tutaj może w czasie tej pierwszej audycji skupmy się troszkę też na, i nad tematem grzechu, ale też nad samą etymologią tego słowa. Skąd w ogóle się takie słowo wzięło? Oczywiście odniosę się troszkę do, do greki, do języka greckiego, bo tam ten grzech to inaczej hairete. I co to jest to takiego hairete? To jest to słowo, które dosłownie oznacza nie trafić do celu. Albo inaczej chybić, błądzić, nie dojść do celu. I to nadaje takiego głębszego sensu też temu wyrażeniu. Bo inaczej możemy powiedzieć, że człowiek ciągle szuka jakiegoś szczęścia. Człowiek chce ciągle do czegoś dojść, no ale ciągle do tego celu nie trafia. I wtedy, kiedy sam na siłę próbuje szukać szczęścia, wtedy się okazuje, że gdzieś zaczyna po prostu błądzić, czyli możemy naszym językiem powiedzieć, po prostu zaczyna grzeszyć i nie dociera tam, gdzie by sam chciał dojść. I to bardzo często widać w konfesjonale. My nie chcemy grzechu dla samego grzechu. My nie chcemy zła tylko wyłącznie po to, żeby jakieś zło uczynić. Ale wtedy, kiedy się pojawia taki grzech w naszym życiu, trzeba najpierw postawić i przyjrzeć się sobie, gdzie jest ten prawdziwy cel. Czego ja tak naprawdę pragnę, co ja bym tak naprawdę chciał osiągnąć. I co się znowu wydarzyło, że ja do niego nie trafiłem, czyli po prostu chybiłem. I teraz powstaje to pytanie, Do czego tak naprawdę ja dążę i co ja chcę osiągnąć? Święty Paweł w liście do Rzymian mówi, że bardzo często nie czynimy tego, co chcemy, ale to, czego nienawidzimy. I to jest może ten kontekst. Grzech powoduje w człowieku przede wszystkim to, że on nie chce go popełnić, ale gdzieś w pewnym momencie już zaczyna schodzić na manowce. I zatem tutaj właśnie to pytanie, w jaki sposób powstaje grzech. I tutaj mamy tę scenę w Księdze Rodzaju. Człowiek wraz ze swoją duchowością jest dość silny i nie jest człowieka łatwo pokonać. Pan Bóg dał człowiekowi rozum, dał człowiekowi wolną wolę przede wszystkim, no i duchowość. I teraz, żeby go pokonać, trzeba najpierw go związać. Ale czym da się człowieka związać? Da się go związać kłamstwem. I to zrobił przede wszystkim diabeł w Piśmie Świętym. Pismo Święte też mówi, że diabeł jest ojcem kłamstwa, czyli że w raju tak naprawdę kłamstwa nie było. Dopiero w momencie, kiedy zły duch wszedł do raju, on to kłamstwo stworzył.
Właśnie, na czym polegało pierwsze kłamstwo, które szatan zastosował w stosunku do Ewy?
W raju szatan zadał Ewie jedno pytanie. Czy to prawda, że Pan Bóg nie pozwolił wam jeść owoców z drzew w tym ogrodzie, jakie są? No i tak naprawdę w tym pytaniu nie ma kłamstwa. Ale już gdzieś w pewnym momencie to pytanie sprytnie w kłamstwo skręca. Możemy powiedzieć, że troszkę szatan zagania w kłamstwo.
Taka manipulacja raczej, można powiedzieć.
Tak, on, on próbuje na Ewie wymusić to kłamstwo, tak? Czy to prawda, możemy mówić naszym językiem, że jesteś ta, taki biedny, że, że tyle cię ogranicza, że ciągle cię ktoś wykorzystuje, że tak bardzo cierpisz. No i co powoduje to pytanie? Przede wszystkim to, że w człowieku pojawia się pewien wewnętrzny niepokój. I tutaj możemy posłuży, posłużymy się przykładem, bo ktoś może nas zapytać, czy to prawda, że twoje życie jest takie fajne i takie bezproblemowe? I rzeczywiście w pytaniu tym nie ma kłamstwa. Ale my zaraz mówimy, no jak? Moje życie jest bezproblemowe? Moje życie jest takie fajne? No to nie jest prawda. Przecież jest tyle różnych trosk i tak dalej. Ewa zaczyna już w tym momencie kłamać, nie? Ona mówi, że no nam wolno jeść owoce z drzew w tym ogrodzie, w raju, ale drzewa, które jest w środku ogrodu, nam nie wolno jeść. I tu się pojawia pewne kłamstwo, bo Ewa mówi dalej, a nawet nam go nie wolno dotykać. Czyli tak naprawdę szatanowi chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby dać jakiś haczyk, żeby o cokolwiek zaczepić, dać jakąś zadrę czy wyrwę i wtedy już łatwiej jest jemu, mówiąc kolokwialnie, wbić takiego klina pomiędzy Pana Boga a człowieka i on może swobodnie już wtedy działać. Chce, żeby na nowo jego zacząć słuchać. Ewa za plecami Pana Boga słucha złego ducha i troszkę z nim zaczyna gdzieś tam dyskutować. Daje się zwieść.
Że to Pan Bóg ją tylko wyłącznie ogranicza, że to Pan Bóg ją wykorzystuje. I dzisiaj też wielu ludzi to słyszy. Kościół zabiera ci to, co jest twoim szczęściem. Nieraz możemy usłyszeć. Przykład, nie możesz mieć dzieci? No to zrób tak, żeby te dzieci były, chociażby metodą in vitro. No tylko tutaj znowu ten Kościół przeszkadza mi być szczęśliwym człowiekiem. Czyli nawet i sam Pan Bóg, tak.
Kościół, sam Pan Bóg. Bo to jest chyba największe kłamstwo, które udało się wszczepić szatanowi, że Pan Bóg ogranicza nas, nie chce dać nam pełni szczęścia, tylko ciągle nam coś próbuje zabrać, nie dotykać drzewa, które można było dotykać, nie? Ale nie wolno było z niego spożywać.
Szatan chce w nasze serce wlać troszkę niepokoju, że Pan Bóg rzeczywiście jest tym, który powoduje, że jednak człowiekowi nie wszystko do końca wolno. Ale my ciągle nie potrafimy dostrzec tego, że w nas jest ta wolna wola. I Pan Bóg dał człowiekowi też wolną wolę, czyli że ja mogę swobodnie działać. I kiedy człowiek nawet podąża w stronę grzechu, Pan Bóg będzie zawsze o niego walczył. Ale nieraz też i ten grzech dopuszcza w życiu człowieka, ponieważ na tyle tego człowieka szanuje. To samo się wydarzyło w raju. Pan Bóg pozwolił Ewie, żeby doszła do takiego momentu. Ale też to ciekawe, obok Ewy też jest Adam.
On nie jest nieobecny, on jest tam przy niej.
On jest cały czas przy niej, tylko że nie mamy w Piśmie Świętym napisanej, że on w jakiś sposób reaguje. Nie, tam nie ma reakcji.
Jego reakcją jest to, że przyjął ten owoc i spożył.
I po prostu milczał.
I nic nie zrobił, bo być może ta rozmowa też go na tyle zaciekawiła, że pomyślał sobie, że być może to są takie dywagacje, ale to milczenie Adama jest bardzo znamienne.
Tak, bo to też milczenie jest w dzisiejszym świecie. Człowiek po prostu milczy, kiedy widzi grzech. Człowiek się przygląda temu grzechowi, a nawet możemy powiedzieć często ten grzech go zaczyna interesować.
Ciekawić. Dlatego Adam wyciąga rękę i smakuje ten sam owoc, który przed chwilą spożyła Ewa.
Chociaż wie, jakie będą tego konsekwencje.
No a konsekwencje były takie, że kiedy Pan Bóg przechadzał się po ogrodzie,
No właśnie, to Adam uciekł, bo zaczął bać się Pana Boga.
schował się.
Tak, a nawet więcej jeszcze, oni w tym momencie, jak podaje Księga Rodzaju, poznali, że są nadzy. Czy oni nie byli nadzy wcześniej? Byli nadzy. Ale to jest od momentu spożycia tego owocu, oni dopiero zaczyna, zaczęli się bać i samych siebie, ale też zaczęli bać się Pana Boga. Czyli możemy powiedzieć, że szatanowi udało się już wbić klin pomiędzy człowieka i Pana Boga.
Czy ten klin i ta nagość to oznacza, że gdzieś została zniweczona ta prawda o Bożym stworzeniu, że Pan Bóg stworzył człowieka i powiedział, to jest bardzo dobre.
Stworzenie jest dalej bardzo dobre.
Ale po grzechu to stworzenie zaczyna się ukrywać przed Bogiem.
Tak, ponieważ to są już pewne skutki tego grzechu pierworodnego, tego pierwszego grzechu. Rzeczywiście główną konsekwencją tego grzechu w raju jest przede wszystkim zranienie. Zranienie człowieka w, zarówno w siłach natury, ograniczenie jego ciała, ograniczenie psychiki, ale tak samo i słabość naszego człowieczeństwa. Człowiek Od tego momentu poznaje, czym jest cierpienie. Ma pewne trudności w zdobywaniu wiedzy, ma pewne trudności też w pracy, jest podatny na śmierć. I to jest też ta pewna wrodzona skłonność do czynienia zła. Czyli od tego momentu człowiek tak naprawdę poznaje zło i tak naprawdę często uznaje w Panu, w Panu Bogu tego, który jemu to cierpienie daje.
Czyli niejako agresora.
Tak. Pozwala tak sobą manipulować, że w Panu Bogu odkrywa tego, który rzeczywiście daje mu grzech. I to jest to nasze błędne myślenie, bo my nieraz Pana Boga będziemy o nasze grzechy obarczać.
Ale to jest, wie ksiądz, bardzo przewrotne i takie jak czytam i, i medytuję tą scenę y, związaną z grzechem pierworodnym, to ten skutek jest, można powiedzieć, wręcz okropny i opłakany dla nas, kiedy nasz Stwórca, ktoś, kto nas kocha, w naszych oczach staje się kimś podłym i złym. Chyba to jest największe kłamstwo wynikające z grzechu pierworodnego. Ten skutek, gdzie przestajemy widzieć swojego Stworzyciela jako kogoś, kto jest naszym Panem, kto jest Bogiem.
Tak, ale też widzimy w ty, od tego momentu w Panu Bogu kogoś, kto ciągle nam czegoś zabrania. To tak naprawdę nie chce szczęścia człowieka. Bo jeżeli byśmy w nim widzieli tylko i wyłącznie dobrego Ojca, Ojca, który jest miłosierny, który chce dla człowieka szczęścia, to to jest ta sytuacja w raju. Diabeł nam troszkę Pana Boga zaczyna przysłaniać. Dlatego bardzo często też Pana Boga o wiele złych rzeczy będziemy oskarżać.
O cierpienie, chorobę, różne przykre rzeczy, które nam się przydarzają w życiu.
Kataklizmy, wszystko, całe zło tego świata, możemy powiedzieć, tak?
Powodzie, wojny.
I często powstaje to pytanie, dlaczego Pan Bóg do tego dopuścił? I tutaj możemy nawet spojrzeć na księgę Hioba, bo Hiob sam mówi, czyż nie do bojowania jest podobne życie człowieka? I tam próbowano Hiobowi powiedzieć, że Pan Bóg jest tym, który całe to zło na ciebie zesłał. A czy tak naprawdę jest? Czy Pan Bóg chce dla każdego z nas zła i grzechu i chce, żeby człowiek cierpiał? No oczywiście, że nie. Tylko teraz trzeba spojrzeć też i na swoje życie i na to, co się wydarzyło oczami wiary. A to już jest trudniejsze.
Oprócz tego jednego skutku grzechu pierworodnego, o którym mówiliśmy, jakie są jeszcze skutki?
Przede wszystkim człowiek doświadcza tej swojej małości ciała, doświadcza małości psychiki, do tego, że w nim jest, jest wrodzona skłonność do czynienia zła. To jest takie zranienie, które w nas pozostaje już na zawsze. Bardzo często w szkole dzieci pytają, czy ksiądz nam nie wierzy. Oczywiście, że wam wierzę, ale wiem, że jeszcze jest ten aspekt grzechu pierworodnego. I nieraz człowiek nawet sobie nie zdaje sprawy z tego, że on sam y, kłamie, czy zaczyna grzeszyć, tylko dlatego, że to w nim wszystko jest od samego początku, czy jest w naturze człowieka. Chcemy przed tym rzeczywiście jakoś uciec, chcemy to ukryć, ale prędzej czy później i tak to wszystko w naszym życiu wyjdzie. To znaczy, W nas jest pewien stan grzeszności i to pięknie święty Jan opisuje jako grzech świata. To znaczy, rzeczywiście ten grzech wywiera negatywny wpływ i na sytuację, i na wspólnoty, i na struktury społeczne, w których ludzie będą żyli, bo człowiek jest grzeszny. I to jest ta dramatyczna sytuacja świata, która będzie sprawiać, że życie człowieka jest taką nieustanną walką. Nie tylko ze światem, ale też i z samym sobą. I tę walkę przede wszystkim toczy wewnątrz swojego życia.
Co my możemy zrobić w tej sytuacji?
No jedynym takim dobrym elementem jest stanięcie w prawdzie. I przed sobą samym, przed Panem Bogiem, ale też i przed drugim człowiekiem.
No i przed Bogiem. No właśnie, ale jeżeli nasza natura jest już skażona i ta prawda nie jest prawdą, ale taką prawdą, że ja myślę tak, to jest prawda, ktoś myśli tak, to jest prawda i gdzieś tu znaleźć tą prawdę i jak się w tym wszystkim nie zagubić.
Kiedyś pewien człowiek zapytał Jana Pawła drugiego, jaki jest według niego najważniejszy fragment w Piśmie Świętym. I wtedy papież bez chwili zastanowienia odpowiedział, że poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. W Ewangelii świętego Jana Apostoła. No i te słowa Jezusa są przede wszystkim dzisiaj skierowane też do nas. No i powinny nam troszkę dać do myślenia, bo w dzisiejszym świecie ta prawda traktowana jest jedynie jako subiektywna wartość, czy jakiś pogląd. No tak naprawdę dzisiaj tak niewielu wierzy w istnienie absolutnej prawdy, szczególnie ludzi młodych, którzy gdzieś są podatni na takie procesy zachodzące w dzisiejszym świecie, w którym to doszło do całkowitego wymieszania tego, co jest dobre, a tym, co tak naprawdę jest złe. I prawda, którą niesie za sobą Pan Jezus, to jest dopiero prawda wyzwalająca, ale wyzwalająca z grzechu niewoli. I tę prawdę można poznać tylko i wyłącznie w nauce Pana Boga, która jest kompetentna w, te, w ocenie tego wszystkiego, co jest dobre i co jest złe. I to prawda będzie nas czyniła wolnymi, takie autentyczne wyzwolenie z kłamstwa. I temu się bardzo często poddajemy, bo każdy z nas musi stanąć w prawdzie o tym, kim jest, to jaki jest, jakie jest jego życie, by tak naprawdę właściwie siebie poznać. I, i to nie jest łatwe. Nie jest łatwe, szczególnie wtedy, kiedy człowiek wie, czy my wiemy, że wiele jest zła w naszym życiu i najtrudniejszy jest ten moment przyznania się do tego wszystkiego. To znaczy, muszę zdać sobie sprawę, że bez Pana Boga, bez Jego miłości, bez Jego miłosierdzia, to też nie będzie możliwe, bo człowiek i jego życie jest jednak tym grzechem pierworodnym troszkę przesłonięte i człowiek do tej prawdy nie może w pewnym momencie też dojść.
No właśnie, bo cała rzecz też polega na tym, że zanim naprawdę czy sytuacje życiowe nas ogołocą aż do takiego stanu, że staniemy przed Bogiem i powiemy, jesteśmy Boże, tacy, ratuj nas z, z tych naszych sytuacji, z tych naszych grzechów, To czasami życie prowadzi nas na takie meandry, gdzie nawet nie wiedząc o tym umieramy duchowo.
Tak. Człowiek musi doświadczyć w pewnym momencie swojej bezradności. Człowiek musi doświadczyć takiej swojej słabości, żeby w końcu przyznać się przed Panem Bogiem, no ja już dalej sam nie mogę.
Czy zawsze tak musi być? Czy bywa tak y, często, że dopiero wtedy po prostu, gdzie życie nas doprowadzi do ściany, stajemy bezradni i prosimy i wołamy: ratuj, ratuj, bo nie wiemy co robić, nie wiemy gdzie iść.
To nie zdarza się zawsze. To jest bardzo często w naszym życiu, tak? Kiedy już ja wiem, że dalej już sobie nie poradzę sam i wtedy jest to wołanie świętego Piotra, kiedy tonął. Panie, ratuj, Panie, teraz mi dopiero pomóż. I to doświadczenie nie będzie się nigdy zdarzało na początku drogi, czy w momencie nawrócenia, bo żeby do niego doszło, to człowiek musi przejść kawał drogi. I przede wszystkim musi doświadczyć dopiero wtedy, kiedy wydaje mu się, że, że jest mocny. Dopiero wtedy, kiedy jemu się wydaje, że jest doświadczony, że ta jego wiara jest wypróbowana i tym bardziej wtedy jest zaskoczony. My potrzebujemy jako ludzie ogołocenia z własnych możliwości, czyli całkowitego poddania się Panu Bogu i żeby całkowicie na tym Panu Bogu polegać. Bycie Chrystus to nie wystarczy tylko i wyłącznie chodzić do kościoła, nie wystarczy tylko i wyłącznie chodzić na spotkania modlitewne, ale często jest w nas takie błędne myślenie, że w naszym życiu rzeczywiście wszystko jest w porządku, że z naszą wiarą wszystko jest okej. I to okej jest pewną taką pułapką, uśpieniem mojego sumienia, czy brakiem nawet pokory. Bo powstaje to pytanie, z czego ja mam się spowiadać? I to pytanie wielu ludzi sobie zadaje, tak? Przecież ja tak mało grzeszę. Tyle dobrych rzeczy robię. Modlę się, chodzę na Eucharystię, udzielam się społecznie, też pomagam innym. No i święty Jan przestrzega nas troszkę przed taką postawą, bo pisze, że jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i tak naprawdę nie ma w nas prawdy. A oszukując samych siebie, nie dopuszczając prawdy o swoich słabościach i o swoich grzechach, sami skazujemy się w tym momencie już na śmierć duchową. Czyli każdy grzech powoduje w moim sercu ranę. Ta rana jest mniejsza albo większa. Ta rana krwawi, ale dodatkowo jeżeli w tym grzechu będziemy ciągle trwać, jego nie będziemy wyznawać, to to nasze cierpienie ciągle będzie się pogłębiać. My sami chcemy gdzieś ukryć najpierw przed sobą nasz grzech. No i tutaj rzeczywiście staramy się go zepchnąć gdzieś do naszej podświadomości, staramy się gdzieś go zagłuszyć, przykryć pewną maską.
Wszyscy tak robią.
Wszyscy tak robią, więc ja tak muszę robić, tak?
Nie mam wyjścia. Muszę dać tą łapówkę.
Bo wszyscy tak robią.
Mhm.
I to wszyscy tak robią powoduje, że my się zaczynamy odcinać od świata, my się od światła, my się zaczynamy zanurzać w te ciemności.
A tutaj już diabeł może wiele w naszym życiu uczynić.
To są właśnie takie niuanse, takie meandry, gdzie nawet często nie jesteśmy w stanie zauważyć, że zaczyna nas prowadzić w stronę ciemności.
Tak, bo my zaczynamy od tego momentu już troszkę błądzić. Kiedy mówimy sobie sami, że no ale przecież taki jest świat, przecież w taki sposób wszyscy postępują, takie jest życie, a to wszystko, co gdzieś słyszymy, jest takie teraz niemodne, że może ta prawda jest całkiem gdzie indziej, nie? Rzeczywiście ten mój grzech tak naprawdę grzechem nie jest. Ja nie potrzebuję żadnego uwolnienia. Ja nie potrzebuję iść do spowiedzi, no bo przecież w moim życiu nie ma grzechów. I to jest takie troszkę błędne koło, bo od spowiedzi tak naprawdę zaczyna się całe nawrócenie człowieka. Jeżeli człowiek sobie nie zda sprawy ze swoich grzechów, jeżeli ich nie wyzna, to troszkę będzie się kręcił w kołowrotku. Dalej będzie robił to samo. I dalej będzie ślepy na, na to zło, które w jego życiu gdzieś tam się pojawia.
Jak można właśnie w takiej sytuacji, kiedy zaczynamy już powoli błądzić duchowo, spojrzeć na siebie właśnie z tej perspektywy prawdy, żeby zobaczyć siebie i próbować iść w stronę światła? Chodzi też o to, jak to wszystko rozpoznać, jak się nie dać zwodzić. Co, co trzeba robić tak praktycznie? Codzienny rachunek sumienia, zobaczyć te i dobre strony, które się wydarzyły, podziękować za to, ale i zobaczyć, że rzeczywiście dzisiaj był grzech, tak? Jakieś zaniedbanie. Bo bardzo często bywa tak, że nie widząc grzechu, nagle się okazuje, że jesteśmy w beznadziejnej sytuacji życiowej, że jesteśmy jakoś bezradni, nie umiemy sobie z tym, z tamtym poradzić. Jak z tej sytuacji takiej właśnie, o jakiej tu teraz rozmawiamy, jak, jak to zobaczyć? Co trzeba robić?
Przede wszystkim nie jest tam łatwo spojrzeć wprawdzie na siebie samego i przyznać się do grzechu. My chcemy wszystko to, co jest takie słabe w nas, co jest tak naprawdę mizerne w naszym życiu, yy, ukryć i tego po prostu nie pokazywać.
To tak jak ów Adam, ukryłem się, bo jestem nagi.
Tak. Yy, nawet już nie mówiąc nawet o grzechu, nie? Przecież no, ja nie jestem żadnym grzesznikiem. Ten obok to tak, ale ja?
Gdyby nie ta teściowa, to ja byłabym naprawdę bardzo fajna, fajną żoną i matką. Gdyby nie sąsiad, który mi psuje krew, to wszystko w moim życiu byłoby dobrze. Tak mi się to kojarzy.
Tak, bo to jest to odniesienie do Księgi Rodzaju.
Takie samo usprawiedliwianie się. Ewa mi dała, zjadłem.
Ewa mi dała owoc.
Nie, prawda?
Więc ja ten owoc jadłem. A gdyby nie było Ewy,
A jak się to wszystko, a jak się to wszystko odsunie?
to wtedy pozostaje tylko ja. No i tutaj trzeba uznać siebie za, za grzesznika, trzeba uznać się za tego, który jest słaby i rzeczywiście też jest zdolny do upadku. To nie jest tak, że jeżeli ja grzeszę, to winni są wszyscy dookoła, tylko ja jestem ten jeden, który jest w porządku. Bo trudno jest przyznać się do tego, że ja też potrzebuję Bożego miłosierdzia, że też potrzebuję Bożej pomocy, też potrzebuję Bożej łaski, aby być chronionym od pychy i od kłamstwa. Bo takie zwalanie na innych ludzi oznacza przede wszystkim to, że w człowieku nie ma pokory, że on siebie uważa za najlepszego Ale inni ludzie to już naprawdę są ludźmi złymi. I to przez nich całe zło to gdzieś tam się dzieje, nie? To ja też potrzebuję Zbawiciela, aby on mnie zaczął podnosić z upadku. I tutaj jest konkretna praca już człowieka nad sobą. I tu to pytanie, co należy zrobić, żeby tak naprawdę odkryć prawdę o sobie samym. I rzeczywiście rachunek sumienia jest jednym z tych elementów. To nie chodzi tylko o to, żeby wypunktować siebie, jaki ja jestem zły, ile wiele złego zrobiłem, ale też, żeby zobaczyć w tym rachunku sumienia, co już udało mi się poprawić. Bo nawet wtedy, kiedy klękam przed kratkami konfesjonału, to zdaję sobie z tego sprawę, że Pan Bóg wie o moich grzechach. On wie, co ja złego zrobiłem, ale wtedy, kiedy je wypowiadam, to ja sobie sam uświadamiam, że rzeczywiście to zrobiłem ja, a nie ktoś inny. Bo wtedy już siebie samego nie oszukam. I możemy tutaj iść w, drugi, w drugą stronę, że nawet wyznając swoje grzechy, po każdym grzechu będziemy mówili ponieważ, ale, czyli już będziemy się usprawiedliwiać, albo sami do końca nie będziemy pewni, czy rzeczywiście taki grzech się w naszym życiu pojawiał i będziemy używać słowa a może. Może ukradłem, może przeklinałem, może to czy tamto się w moim życiu wydarzyło. I tutaj potrzeba uświadomienia sobie, że nie może to się wydarzyło, tylko to na pewno było, bo jeżeli może się wydarzyło, to nie musi być grzechu. Tak samo ale. Bym nie był, nie piłbym, gdyby moja teściowa mnie nie denerwowała. A gdyby nie było teściowej?
Może ta cała sytuacja, tak mi się teraz to kojarzy, kiedy ym, rozmawiamy na temat Adama, Ewy, tego pierwszego nieposłuszeństwa wobec Boga i tych skutków grzechu pierworodnego, może to stać się dla nas okazją, żeby zobaczyć siebie, gdzie jestem dziś, tu i teraz, ze swoim życiem. Co w nim się dzieje. To właśnie tak wołanie Boga, Adamie, gdzie jesteś, dotyczy też każdego z nas. Bóg może zawołać każdego z nas po imieniu. Moniko, Krystyno, Krzysztofie, Wojciechu, gdzie jesteś ze swoim życiem?
I teraz tylko i wyłącznie od nas zależy, jak my sobie na to pytanie odpowiemy. Czy powiemy, że ja się dalej boję zostawić te swoje grzechy, ułomności i będę się przed Panem Bogiem chował i przed drugim człowiekiem, czy jednak może będę chciał z tego całkowicie wyjść i będę prosił Pana Boga jednak, Panie, uratuj mnie, pomóż mi, żeby moje życie wyglądało inaczej niż teraz wygląda. A nawet więcej, czasami powinniśmy modlić się jeszcze o to, żeby Pan Bóg dał nam światło Ducha Świętego, żebyśmy byli w stanie te nasze grzechy w swoim życiu też zobaczyć. Bo my ich często nie widzimy, a one są. I teraz, czy jestem na początku tej drogi, Rozpoznawania moich grzechów, czy już je rozpoznałem i chcę z nimi całkowicie skończyć i tutaj i robię codzienny rachunek sumienia i chodzę do spowiedzi, czy może już jestem na takim etapie, że wiem, że rzeczywiście bez Pana Boga nie dam sobie rady. I od tego momentu już jest koniec nakładania moich masek, koniec okłamywania samego siebie. I to jest ten czas, żeby przed Panem Bogiem przede wszystkim stanąć, taki jaki jestem. I z moją słabością, i z moim grzechem, i z tym moim kwasem faryzejskim, o którym nieraz Pan Jezus mówił i wytykał faryzeuszom.
I z tą nagością też.
Tak, aby stanąć właśnie z takimi pustymi rękami przed Panem Bogiem. I teraz dopiero Panu Bogu powiedzieć, Ty sam możesz teraz to wszystko wypełnić. I Ty możesz moje życie zmienić. To jest bardzo trudne, ale do nawrócenia jest na pewno bardzo potrzebne.
No i z tym stwierdzeniem Państwa zostawiamy i zapraszamy na kolejną audycję, gdzie będziemy rozmawiać właśnie o tej sytuacji, kiedy Bóg pyta Adama, gdzie jesteś? Kiedy Bóg pyta każdego z nas, gdzie jesteś? I jaka jest nasza odpowiedź?